Powiem wam, że oglądałem skróty wczorajszego meczu Lakersów i nie daję rady już po prostu, nie daję rady nawet oglądać samych skrótów. Zapraszam na podsumowanie tygodnia N B A. Jak się domyślacie, dzisiejszy główny temat to będzie Los Angeles Lakers i ten cały płacz po prostu drużyny, który już no, nie daje rady. Mamy też e, tematy główne, czyli jest to Wembanyama, który już e, bije rekordy. Mamy też obecne wyniki głosowania All-Starów, więc sobie przyjrzymy i powiem wam, co na ten temat myślę. Oprócz tego jednolinijkowce, podpisywanie kontraktów, Draymond Green, który nagle robi z siebie ofiarę w social mediach. Wszystko to dzisiaj sobie omówimy. Zanim jednak zapraszam oczywiście do lajkowania, do komentowania, szczególnie te łapki by się przydały, bo ostatnio w ogóle na kanale widzę, że średnio wam się chce klikać, to to jest prośba, pamiętajcie, to jest prośba. No to zamieńmy słowo na temat Wembanyamy w pierwszej kolejności. szesnaście punktów na dwanaście zbiórek, dziesięć asyst i to zrobione w niecałe dwadzieścia jeden minut, jeżeli dobrze pamiętam. W ogóle najmłodszy center właśnie w historii, który zdobył triple-double. Obejrzyjcie sobie skróty San Antonio, warto. Wembanyama naprawdę... Tak jak my się jaramy jakimiś posterami, tak w jego przypadku to ja co drugi mecz na skrótach widzę, że on robi jakiś poster nad kimś, to taki naprawdę mocny, albo jakiś step backa, albo jakieś podanie za plecami, podanie między nogami, no tego jest po, po prostu mnóstwo. Głosowanie All-Starów. Wy poznaliście moje głosy, więc spójrzmy sobie na głosy publiczności potężnej i mamy frontcourt w Western Conference, LeBron James na pierwszym miejscu, Nikola Jokic na drugim, niedawno Kevin Durant chyba był na drugim przed Jokiciem, teraz się to zmieniło, uważam zasłużenie. E, mamy guardów i to jest Luka Doncic, Stephen Curry, zaraz za nimi jest, znaczy zaraz, jest tam Shai i później to już jest przepaść totalna, ale ten Shai to trochę też mu brakuje, myślę, że tutaj się nie dostanie. E, mamy frontcourt z Eastern i mamy Giannisa, Joela Embiida na pierwszych dwóch miejscach i Tatuma zaraz gdzieś tam za plecami, a później reszta to już nikogo nie obchodzi. E, I mamy też, o, jest i Mikal Bridges, pamiętacie, głosowałem na niego, ten jeden głos jednak zaważył tutaj. I mamy Tyrese'a Haliburtona i Trae Younga na e, dwóch pierwszych miejscach, zaraz za nimi Damian, zaraz za Trae'em w zasadzie Damian Lillard, a i później już tam jakaś reszta zawodników. E, szkoda trochę, że Brunson tak mało głosów, bo wiecie też, że na niego głosowałem. E, szkoda też, że LaMelo nie ma szans obecnie się tam dostać, bo uważam, że on by tam zrobił potężne show. Natomiast co ja chciałem zwrócić uwagę, Devin Booker, w ogóle pokazali go w herbie Lakersów, nie wiem czemu w N B A on T N T nie zwrócił nikt na to uwagi, <laughs> ale tam był herb Lakersów przy nim. Nieważne, może to pasuje, biorąc pod uwagę, tak pomyśleli sobie, o, dziewiąte miejsce w guardach to pewnie w Lakersach gra. No nie, nie wiem czemu tak nisko jest Devin Booker.
Ja Morant jest wyżej, który w ogóle na przykład nie gra w tym sezonie. Devin też nie wiadomo ile nie gra, ale jednak więcej chyba mi się wydaje, chociaż musiałbym to sprawdzić. No i James Harden w ogóle na czwartym miejscu powyżej Anthony'ego Edwardsa. Ja się pytam, ale o co chodzi? Chyba tylko za nazwisko. To jest normalne, to samo można o LeBronie powiedzieć. No więc tak to się prezentuje. Ze spraw istotnych są kontuzje. Ja Morant, który dopiero co wrócił i grał naprawdę nieźle, złapał, znaczy nie tyle złapał kontuzję, co poddał się operacji gdzieś tam ręki, nie pamiętam czy to barku, czy ramienia, e, i, i kończy ona jego sezon. I, I mi się wydaje, że to był business decision, po prostu Memphis stwierdził, dobra Morant, zrób tą operację, już trudno pieprzyć, ważne, żebyś ty był zdrowy na kolejny sezon, w tym sezonie nic nie ugramy i tak. I może to jest dobra decyzja. Tyrese Haliburton sobie zrobił coś z kolanem, ale on chyba nie ma aż tak poważnej kontuzji, to znaczy za jakiś czas już się pojawi e, zdrowy całkiem na parkiecie. E, mamy też mecz w Paryżu, który się odbył i tutaj zawodnicy sobie zdjęcia porobili pod wieżą Eiffla. E, pograli coś tam, mecz ponoć za ciekawy nie był, ale Donovan rzucił po, powyżej czterdziestu punktów, chyba czterdzieści pięć, jeśli dobrze pamiętam. E, także no, powiedzmy, nie wiem, jak ktoś z was był, to napiszcie, czy wam się podobało. Przedłużenia kontraktów. Kawhi Leonard dostał przedłużenie trzyletnie, chyba sto czterdzieści pięć milionów, ja to mówię z pamięci, dlatego dodaję to chyba, ale jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewny, że, że, że się nie mylę. I czy to jest dobre? Teraz wszyscy pewnie sobie myślą, że o, wspaniały ruch, dobrze, że Kawhi zostaje, bo gra. A Kawhi za dwa miesiące przestanie grać znowu na pół roku i wszyscy będą, wow, mogliśmy się go sprzedać, jak zaczął grać, a teraz go podpisaliśmy na trzy lata. Natomiast tak a propos Clippers powiem wam, że to jest dobry moment chyba, żeby im kibicować od tych ostatnich kilku lat, bo są drużyny, gdzie wiecie, że donikąd to nie zmierza, a w Clippersach ten właściciel ewidentnie próbuje coś zrobić. Chce, żeby te wyniki się pojawiły. Gdzieś tam są te kontuzje, są zawodnicy też, którzy te kontuzje łapią, więc nic dziwnego. Ale on przynajmniej chce coś zrobić i wy w każdym sezonie macie to wrażenie, przynajmniej kibice Clippersów, że coś może wreszcie ruszyć do przodu, a są drużyny, które na przykład nie mają ani trochę takich nadziei. Erik Spoelstra, który dostał sto dwadzieścia milionów za kolejne osiem lat bycia trenerem Miami i tutaj memik na temat tego, że e, dali mu ten kontrakt dopiero po tym, jak rozwiódł się ze swoją już byłą żoną. E, nie wiem, o co chodziło, nie będę się wypowiadał, ale wiecie, że tych sytuacji, gdzie tam żona chce sobie pieniądz zabrać przy rozwodzie, jest mnóstwo, e, więc tutaj tego prowokacji takiej sytuacji uniknięto sprawnie. Zapomniałem jednej rzecz dodać, to, że Wemby razem z Westbrookiem są obok w tych najkrótszych czasach przebywania na boisku i triple-double. Niedawno dołączył do nich Josh, Josh Giddey, który też poniżej tam dwudziestu chyba trzech minut potrzebował na zdobycie triple-double. Jeremy Sochan, career points, tysiąc punktów przekroczonych. Wspaniale to wygląda. Znaczy nie, tak żeby być obiektywnie To tutaj Sochan już lepiej. Ostatnie mecze naprawdę trochę lepiej to wygląda. No i tyle. I San Antonio też coś zaczęło wygrywać. Coś tam drgnęło pomału. Powstanie serial o N B A i weźmie w nim udział LeBron, Jason, Jimmy Butler, Anthony Edwards i Domantas Sabonis. E, I będzie on na Netflixie. Taka dla was informacja tutaj się pojawiła. W Rookie Ladder Wembanyama wskakuje na pierwsze miejsce i uważam, że zasłużenie, bo ostatnio szaleje niesamowicie. A z kolei w M V P Ladder Embiid zostaje na pierwszym miejscu i tutaj chwilę temu poświęcę. Fajnie, że Luka Doncic się dostał, ale no kosztem Giannisa, tak, na to czwarte. Ale to, że Embiid jest dalej na pierwszym, no naprawdę to już jest jakiś śmiech na sali. Nie, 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 nie. Jak ja sobie myślałem o tym ostatnio, że on nie grał w ostatnich kilku spotkaniach, zagrał raz albo dwa i on dalej jest na pierwszym miejscu. No przecież to jest naprawdę, nawet nie wiem jak to skom-, no, no wytłumaczcie mi logicznie. Zaraz przyjdzie ktoś, jo, że czepiacie się biednego Embiida, on jest taki dobry. No jest dobry, ale kogo to obchodzi, jak on nie gra? To lepiej grać i zagrać na mniej niż trzydzieści punktów na dwadzieścia osiem, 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 czy nie grać? No bo według tego M V P Ladder najwyraźniej lepiej nie grać. Dziwne to jest strasznie, nie polecam. E, i szkoda mi takich zawodników jak Shai, e, jak Giannis, że muszą kosztem gościa, który nie gra ostatnio w meczach praktycznie połowy z nich, e, spadać w rankingach. E, a ten sobie na pierwszym miejscu siedzi, bo tak, bo nie wiem, jakby Jokic był na pierwszym miejscu i by nie grał przez kolejne dziesięć spotkań, to też by został na tym pierwszym miejscu, no nie rozumiem, dla mnie to jest jakieś, nie, jakieś chore. To jest jedna rzecz, natomiast druga jest taka, że on chyba musi opuścić jeszcze osiem albo dziewięć spotkań i już wylatuje. Więc wiecie, bo jest ta zasada, że musi mieć minimum sześćdziesiąt pięć spotkań rozegranych. Więc jestem ciekaw. On jest trochę pazerny na to M V P, więc mi się wy-, wydaje, że on zagra tyle, żeby wystarczyło. Ale to tym bardziej. To tym bardziej będę go hejtował z całą resztą ludzi, bo to, bo to widać, to, to tylko jest po to, żeby smoknąć sobie tę statuetkę, a tam jest zero takiego myślenia, ej, może by wypadało teraz pójść po na przykład M V P finałów, skoro już się udało wyżebrać na M V P. Ja mówię wyżebrać, ja wiem, że on miał statystyki pod to, żeby mieć to M V P, ale obiektywnie lepsze statystyki miał wtedy Nikola Jokic, a i tak on dostał, bo, bo się Perkins zrespawnował. Pamiętacie tą sytuację z zeszłego roku, więc no, ja tutaj nie jestem wielkim fanem te-, tego zawodnika, jeśli chodzi o jego zachowanie, jeśli chodzi o grę, to, to, to bardzo lubię oglądać akurat. Zagranie tygodnia to właśnie wspomniany przed chwilą Nikola Jokic, który wymyślił sobie, że poda za plecami, znaczy w zasadzie do tyłu, nie za plecami, tylko po prostu poda sobie piłkę do tyłu, no look passa zrobi. To całkiem ładne i pamiętam, widać, że zagrywki opanowane, też widać taki moment, gdzie rzucił okiem na tą sytuację, ale no myślę, że zasługuje. No i ja tak leciałem z tym przeglądem informacji, żeby przejść do meritum, czyli do Lakersów, bo wiecie, że ja akurat ich bardzo mo-, wyraźnie śledzę i jak już nie mam czasu w danym tygodniu czegoś oglądać, to akurat skróty Lakersów czas znajdę obejrzeć nawet następnego dnia właśnie te obszerne skróty, gdzie każdą akcję udaną widać.
I Boże Święty, oglądam dzisiaj to Utah. Oglądam to Utah Jazz. Potężne Utah, zapomniałem o tym powiedzieć, że oni mają teraz jedenaście wygranych z trzynastu meczów, jakąś taką chorą statystykę. Nagle się obudzili, nie? Cały sezon po prostu grają tak jak te wszystkie inne drużyny, ale Lakersi za dziesięć meczów to zaczynamy teraz jechać ze wszystkimi, wygrywamy, nie? Lauri Markkanen, Boże, oglądałem te, obejrzyjcie sobie, jak nie widzieliście te highlightsy. Wszystko fajnie, LeBrona nie ma, ja wiem, widziałem, nie było LeBrona, okej. Poszedł już do szatni na początku meczu zamiast na końcu, okej. E, porozmawiali tam z Darvinem Hamem, że te, o teraz to y, trenerze musisz wysłuchać, my nam się nie podoba tu. A, a Ham powiedział tak, zgadzam się z wami, teraz będziemy wygrywać. No i dobra, przyszli na ten mecz. I nawet w ataku coś tam trafiają. D'Angelo Russell nagle przypomniał sobie, że da się trafiać za trzy. E, Rui Hachimura gra bardzo tak fizycznie. E, Christian Wood coś tam stara się pomagać. I co z tego, jak w obronie, nawet jak to Utah nie trafi, bo zaraz Davis przyjdzie i będzie płakał, była taka jego wypowiedź, że te drużyny przeciwko Lakersom to nagle wszyscy rzucają jak Stephen Curry. Może to wy tak naprawdę nie potraficie rzucać, może reszta drużyn potrafi rzucać, a wy nie ogarniacie tego, że tak się da i po prostu nie potraficie rzucać. No nie wiem, jak to wytłumaczyć, bo najlepsze jest to, że ja mam to samo wrażenie. Jak ja oglądam mecz Lakersów, to oglądam jakiś randomowy zespół, Detroit Pistons, który nagle zaczyna trafiać wszystko za trzy, jak gra przeciwko Lakersom i to nie jest przypadek, że to akurat przeciwko nim wpada. Przechodząc dalej, nawet jak już ta piłka nie wpadnie, odbije się od tej obręczy, stoi tam trzech cymbałów w żółtych koszulkach złoto-fioletowych i oni się ustawiają naokoło tego kosza i taki Lauri Markkanen sobie bierze rozbieg i na ich trójkę wskakuje, bierze zbiórkę i rzuca i są punkty dodatkowe. I jak ja to dziś oglądałem, chyba nie wiem, było z cztery albo pięć takich akcji, gdzie oni zamiast spojrzeć do tyłu, ej, tam jest mój ziomek, żeby on nie zebrał piłki, może go zastawię, wiecie, żeby ta piłka sobie spadła Davisowi w ręce. Nie, po co zastawiać? Będziemy patrzeć, D'Angelo Russell będzie patrzył i ta piłka sama mu wpadnie w ręce. Lauri Markkanen, <laughs> kto go widział? Przecież on ostatnio był w Finlandii w wojsku, po co się nim przejmować? Masakra, po prostu dzisiaj rano byście zobaczyli Nikolę, jak ona słuchała tutaj, jak ja się denerwowałem, jak ja patrzyłem na tą końcówkę. Jeszcze te Lakersy durne, oni zawsze grają w ten sposób, że pierwsze, jak gra LeBron przynajmniej, bo dzisiaj próbowali od samego początku coś narzucić. Pierwsze trzy kwarty to nieważne, piętnastoma, dwudziestoma będziemy przegrywać, nikogo to nie obchodzi, w czwartej kwarcie nadrobimy, spokojnie. I później w czwartej kwarcie nadrabiają i przegrywają trzema punktami. I później jest płacz, że tam jakaś akcja sędziowie nie gwizdnęli. Albo że LeBron dotknął nogą za trzy, a mógł nie dotykać. Albo że wszyscy trafiają za trzy u przeciwników. Zamiast się skupić na grze od samego początku. Ale jak już się trafiło tak, że Lakersi zaczęli grać od samego początku bez LeBrona i ja sobie oglądam tak te skróty, druga kwarta, trzecia kwarta, początek, bo od połowy już było słabo. I mówię, kurczę, zaczyna to gdzieś iść pomału do przodu. To nie. Zbiórki potężne. Przecież Andre Drummond to by ich zabił na tych tablicach. No, dobra, skończyłem. Nie, naprawdę. Jak jesteście fanami Lakersów, to myślę, że przeżywacie to samo co ja. Nie mogę patrzeć na tą drużynę. I Przepraszam, ostatni temat. Czy Draymond faktycznie jest taką ofiarą całej sytuacji? Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, ja już wspominałem o niej na poprzednich, na sam koniec przypomnę, na poprzednich odcinkach. Draymond Green teraz powiedział, że on chciał zrezygnować, wiecie, zakończyć karierę z powodu tego, co się ostatnio wydarzyło, że on już nie dawał sobie rady. Chłop przychodzi na boisko, daje wszystkim w mordę, a później on będzie zakończał karierę. Adam Silver go przekonał, żeby on nie zakończał kariery. Niech Adam Silver przyjdzie i przekona Lakersów, żeby zaczęli grać od pierwszej kwarty. To jest mój postulat. Tyle. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tych wszystkich rzeczy, bo ja już mam dosyć. Na razie.